Skandaliczne zdjęcia Cichopek i Mroczek z M jak Miłość w przeszłości. Zanim Kinga i Piotrek stali się jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w M jak Miłość, ich historia sięgała lat młodości w liceum w Gródku. Choć początkowo ich relacja napotkała na opory ze strony rodziców Kingi, ze względu na negatywną reputację brata bliźniaka Piotrka, Pawła, grany przez Rafała Mrakskę, to właśnie Piotrek okazał się dla niej niezastąpionym oparciem po tragicznym wypadku, w którym straciła wzrok. Ich miłość, choć zaklęta w tajemnicy przed rodzinami, okazała się wytrwała i głęboka, prowadząc ich do ślubu w wieku zaledwie osiemnastu lat. Obecnie, po wielu latach, Kinga i Piotrek wciąż są kamieniem węgielnym serialu, symbolizującym trwałość miłości w obliczu życiowych trudności. Ich uczucie przetrwało niejedną burzę, umacniając się w codzienności życia rodzinnego. Jednakże wspomnienia z początków ich romansu pozostają żywe, a niedawne nagrania z pierwszych odcinków serialu na TikToku przywołują nostalgiczne uczucia u fanów. Wśród wywiadów, które Katarzyna Cichopek udzieliła na temat swojej drogi do M jak Miłość, jedno szczególnie się wyróżnia. Aktorka wyznała, że to za namową swojej nauczycielki teatralnej wzięła udział w castingu do serialu. Mimo początkowych oporów i obaw, udała się na spotkanie z przyszłymi koleżankami z planu. Jej skromność i naturalność zrobiły na ekipie takie wrażenie, że zaproszono ją do udziału w kolejnych etapach produkcji, czego efektem było jej wyjątkowe miejsce w historii polskiej telewizji. Poczucie napięcia i niepewności towarzyszyło Kingę podczas pierwszego dnia zdjęciowego, ale jej determinacja i talent szybko zwróciły uwagę osób odpowiedzialnych za casting. Jej historia z castingiem to doskonały przykład, jak czasami przypadkowe decyzje mogą zmienić całe życie. Dzięki wsparciu nauczycielki, która dostrzegła w niej potencjał, Katarzyna Cichopek wkroczyła na drogę, która przyniosła jej nie tylko sławę, ale także szansę na rozwinięcie S W O.